Kto to jest Polak? Co to znaczy być Polakiem? Przyjrzyjmy się temu, naświetlmy ten temat trochę dokładniej. Zacznijmy od prawa. W świetle prawa sprawa jest banalnie prosta. Chodzi tylko o to, czy masz obywatelstwo polskie. Jeżeli masz obywatelstwo polskie, automatycznie jesteś Polakiem. Jak nie masz obywatelstwa, Polakiem nie jesteś. Nie ma czegoś takiego jak cudzoziemiec z polskim obywatelstwem. Nie, to jest wymysł społeczny. W świetle prawa jest albo jesteś Polakiem, albo nie jesteś Polakiem. Masz obywatelstwo? Jesteś Polakiem. Nie masz obywatelstwa? Polakiem nie jesteś. Temat zamknięty. Obywatelstwo można zdobyć na różne sposoby, głównie cztery. Pierwszy sposób to jest z mocy prawa. Z mocy prawa, czyli jeżeli jeden z twoich rodziców jest Polakiem, automatycznie masz obywatelstwo polskie. Jeżeli zostałeś adoptowany przez Polaka, automatycznie stajesz się Polakiem. Jeżeli się narodziłeś na terenie Rzeczpospolitej Polskiej, a twoi rodzice są nieznani, nieznana jest ich narodowość, automatycznie jesteś Polakiem. To jest takie z automatu dawanie obywatelstwa. Drugi, przez nadanie. Może ci nadać obywatelstwo prezydent Rzeczpospolitej Polskiej. Tak naprawdę nie musi się nawet uzasadniać dlaczego. Po prostu jeżeli prezydent ci nadał obywatelstwo, stajesz się Polakiem. Koniec tematu. Trzecie, przez uznanie. Jeżeli na przykład dłużej już tutaj mieszkasz w Polsce, spełniasz pewne kryteria, możesz wystąpić do odpowiedniego wojewody, wojewoda może ci przydzielić obywatelstwo i w tym momencie ty i cała oczywiście twoja rodzina, wszyscy, którzy zostali uznani, stają się Polakami w świetle prawa. No i czwarty, poprzez przywrócenie praw obywatelskich, bo skoro można nadać prawa obywatelskie, to oczywiście można też je zabrać, jak również można się ich zrzec. Ktoś może sobie postanowić, dobra, to ja nie chcę być Polakiem, pyk, złożyć odpowiedni wniosek i przestaje być w świetle prawa Polakiem. Można też przywrócić, bo niektórzy na przykład stracili swoje prawa jako Polacy podczas wojny, kiedy Polski nie było. Prawo prawem, ale istnieje też coś takiego jak tożsamość narodowa. Tożsamość narodowa to jest bardzo ulotny twór. Do tej pory wiele osób się wykłóca, jakie elementy rzeczywiście mają znaczenie i definiują to, jaką ktoś ma tożsamość narodową. Na chwilę obecną się mówi tak naprawdę o dwóch najważniejszych. Po pierwsze, czy osoba utożsamia się z danym narodem, z daną narodowością. Tożsamość narodowa to jest ogólnie poczucie przynależności, to jest najważniejszy jej element, więc jeżeli osoba nie utożsamia się z narodem, automatycznie uznaje się, że nie jest to jej tożsamość narodowa. Czyli jeżeli ja się nie czuję Polakiem, to ja nie jestem Polakiem. Druga sprawa, równie ważna, to jest, czy dana osoba była wychowana w danym systemie wartości, idei i tak dalej. Oczywiście każda osoba ma swoją własną ideologię, swoje poczucie wartości, system wartości, ale naród ogólnie ma jako taki spójny w miarę. I kwestia jest tego, czy byłeś wychowany W tym zespole, tym spójnym zespole tych wartości. Możesz nie uznawać tych wartości, możesz je odrzucać. Ważne, czy je znasz, czy zostałeś w nich wychowany. Jeżeli zostałeś wychowany według wartości polskich, zasadach polskich, normach polskich, to z automatu to jest twoja tożsamość narodowa. Kwestia tylko tego, czy ją przyjmiesz, czy nie. Są też inne elementy, tylko że inne elementy są takie dość chwiejne. Na przykład język. Czy jeżeli osoba urodziła się w Anglii, wychowała się, ma polskich rodziców, wychowała się zgodnie z polskimi normami, zasadami, ale się nie nauczyła polskiego języka, czy jest Polakiem, czy nie? No jest, więc język nie jest definiującym elementem. Skoro się już mówimy o ten, no to terytorium. Jeżeli osoba narodziła się w innym kraju, a dalej jest Polakiem, to znaczy, że terytorium nie definiuje tego, czy jest Polakiem, czy nie, więc w tym momencie tożsamość narodowa i terytorium też to nie jest jakaś istotna definicja. Historia. No wybaczcie, ale bardzo wiele Polaków, nawet dorosłych, już nie mówię o młodszych, nie znają tak naprawdę dobrze historii polskiej, więc no historia, sorry, nie jest definiującym elementem. Tradycje. <laughs> O tradycjach to nas w Polsce nie zaczynajmy, bo gdzie są nasze polskie tradycje? Gdzie są dziady i tym podobne? Nasze polskie tradycje dawno zostały odstawione na boczny tor, więc najwidoczniej tradycje nie są definiującym elementem bycia Polakiem. Tradycje wychodzą. No jest jeszcze oczywiście symbolika, i symbolika i tak dalej, flaga i te podobne, ale to już są raczej rzeczy, które ciężko powiedzieć, że to definiuje co. To, że ja pomacham sobie flagą polską, czy to definiuje, że jestem Polakiem? Nie. Więc co się najbardziej liczy? To, czy ja czuję się Polakiem i czy ja jestem wychowany w danym systemie wartości. Podsumowując, kim jest prawdziwy Polak? Polak to jest osoba, która utożsamia się z Polską, czuje się Polakiem, jest wychowana w naszym systemie wartości oraz posiada obywatelstwo polskie. Wszystko inne jest drugoplanowe. Oczywiście są to istotne elementy, jak najbardziej, ale nie są one definiujące, jeżeli chodzi o naszą narodowość.